Dalej o pieniądzach, ale w nieco innym, przyjemniejszym kontekście. Fundacja Telewizji Polskiej podpisała pierwsze umowy dotyczące darowizn dla poszkodowanych powodzią. Środki trafiły m.in. do gminy Paczków. Żłobek przeniesiono do nowego budynku, a pieniądze pozwolą na stworzenie przyjaznego miejsca dla najmłodszych mieszkańców. O szczegółach opowie Wiktoria Marszałek.
Kwota, którą udało się zebrać w ramach wspólnej akcji Telewizji Polskiej i Fundacji TVP Razem dla Was, to 14,5 miliona złotych i dziś rozpoczyna się proces przekazywania tych pieniędzy placówkom i pierwsza taka placówka to żłobek w Paczkowie. Na cel remontu żłobka zostanie przekazana kwota 2,5 miliona złotych.
Jest to pierwsza umowa w darowizny, którą podpisaliśmy w związku ze środkami, które uzbieraliśmy, zbierając w ramach akcji Razem dla Was, która miała wesprzeć powodzian tutaj. Pieniądze są oczywiście od darczyńców, zarówno instytucjonalnych, jak i od osób prywatnych, które wpłacały na nasze konto.
Te pieniądze pochodzą od państwa, od widzów Telewizji Polskiej. To są pieniądze z wpłat własnych, ale także zebrane z SMS-ów o treści Pomagam i z dwóch bloków reklamowych, z których cały dochód został przekazany właśnie na konto fundacji. Ten budynek za mną to stary budynek domu dziecka i właśnie tam będzie nowe miejsce dzieci ze żłobka w Paczkowie. Zostanie on dostosowany tak, aby dzieci mogły się tam bawić i uczyć.
Rozpoczęliśmy od razu po zejściu wody prace związane z dokumentacją. Przygotowaliśmy program funkcjonalno-użytkowy. Został oddany do gminy przez projektantów końcem listopada. Ale kwota, jeżeli chodzi o dostosowanie do standaryzacji, do potrzeb najmłodszych, jest dla nas zawrotna, bo to aż 13 milionów złotych bez wyposażenia. Oczywiście podzieliliśmy obiekt na kilka kondygnacji. Na tej najniższej, na parterze będzie znajdować się żłobek dla około 30 dzieci.
Chciałabym podziękować Fundacji Telewizji Polskiej za wsparcie finansowe, telewidzom w imieniu rodziców, dzieci i władz gminy.
To pierwsze miejsce, do którego zostaną przekazane środki z Fundacji TVP, ale takich miejsc jest więcej. Już zostały sporządzone umowy i praktycznie czekają tylko na podpisanie. Umowa z Domem Dziecka w Krasnym Polu. Tam zostanie przekazany 1 milion złotych, a kolejne miejsce to przedszkole w Stroniu Śląskim. Tam z kolei zostanie przekazanych 2 miliony złotych. Dla Kuriera Opolskiego Wiktoria Marszałek.